Rozpoczynamy od 5 oczek łańcuszka, które to oczka łączymy w pierwszym oczku oczkiem ścisłym w kółeczko. Teraz wykonujemy 4 oczka łańcuszka i to będzie początek pierwszego rzędu. I wykonujemy słupek w środek tego kółeczka z łańcuszka. Teraz wykonujemy 8 oczek łańcuszka i słupek znowu w środek kółeczka. Następnie 2 oczka łańcuszka, to jest już środek chusty. I jeszcze jeden słupek w kółeczko. Dalej 8 oczek łańcuszka i 2 słupki w środek kółeczka. I tak wygląda, śmiesznie troszeczkę, jak motylek, pierwszy rząd chusty. Poczynamy rząd drugi od 5 oczek łańcuszka. Obracamy chustę na drugą stronę. I teraz pod tym łańcuszkiem z 8 oczek owijamy dookoła wachlarzyk. Wachlarzyk to będą 2 słupki, 2 oczka łańcuszka i jeszcze 2 słupki.
Teraz wykonujemy jedno oczko łańcuszka przerwy i drugi wachlarzyk wykonujemy pod tym łańcuszkiem z dwóch oczek w środku chusty. Dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. I tak samo jedno oczko łańcuszka przerwy i kolejny wachlarzyk wykonujemy wokół łańcuszka z 8 oczek. Owijamy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki. I teraz jedno oczko łańcuszka i słupek pod ostatnim tutaj łańcuszkiem z 4 oczek. I drugi rząd mamy zakończony. W rzędzie trzecim będziemy wykonywać wachlarzyki podobne, ale z podwójnych słupków, dwa razy nawijanych. Rozpoczynamy od 5 oczek łańcuszka. Obracamy chustę i w pierwszym słupku wykonujemy jeden słupek podwójny. Dalej dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki podwójne w tym samym oczku. Trzeba pamiętać o tych podwójnych słupkach jeszcze raz. Dwa nawinięcia. I mamy podobny wachlarzyk, tylko z wyższych słupków podwójnych. Teraz jedno oczko łańcuszka przerwy i następny wachlarzyk podwójny wykonujemy tutaj pod łańcuszkiem z dwóch oczek w wachlarzyku pojedynczym poprzedniego rzędu. Dwa nawinięcia, dwa słupki podwójne, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki podwójne.
I jedno oczko łańcuszka przerwy. I teraz przechodzimy już do środka chusty. W środku chusty pod łańcuszkiem z dwóch oczek wykonujemy dwa wachlarzyki ze słupków podwójnych, czyli dwa słupki podwójne, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki podwójne. Dobrze, teraz jesteśmy w środku chusty. Przez środek chusty dwa słupki i przechodzimy na stronę lewą, również w środku tutaj drugi wachlarzyk z podwójnych słupków, czyli dwa słupki podwójne, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki podwójne. I tak prezentuje nam się środek chusty. Przechodzimy na stronę już lewą, jedno oczko łańcuszka przerwy i następny wachlarzyk w wachlarzyku poprzedniego rzędu. Cały czas pamiętamy, że w tym rzędzie robimy słupki podwójne. Dwa oczka łańcuszka i dwa słupki podwójne. Oczko łańcuszka przerwy i tutaj pod łańcuszkiem początkowym poprzedniego rzędu wykonujemy również wachlarzyk ze słupków podwójnych. I tak prezentuje nam się chusta po trzecim rzędzie. Już widzimy ładny zarys trójkątny chusty. Rozpoczynamy rząd czwarty chusty. Będą to oczka łańcuszka i oczka ścisłe. Rozpoczynamy od 4 oczek łańcuszka. Obracamy chustę i wykonujemy jeszcze 8 oczek łańcuszka.
I ten długaśny łańcuszek zaczepiamy oczkiem ścisłym tutaj pod ostatnim wachlarzykiem poprzedniego rzędu, w środku pomiędzy słupkami, oczko ścisłe. I dalej 8 oczek łańcuszka i znowu oczkiem ścisłym w kolejnym wachlarzyku zaczepiamy. I dalej 8 oczek łańcuszka i w kolejnym również oczko ścisłe. Dalej 8 oczek łańcuszka i zaczepiamy już tutaj w środku rzędu pod dwoma oczkami łańcuszka, również oczkiem ścisłym. Jako środek wykonujemy 8 oczek łańcuszka i również zaczepiamy oczkiem ścisłym w tym samym miejscu, co poprzednie oczko ścisłe w środku chusty. I po środku nam się tutaj powinna wytworzyć taka pętelka. I dalej tak samo 8 oczek łańcuszka w środku wachlarzyka poprzedniego rzędu, oczko ścisłe, 8 oczek łańcuszka i zaczepiamy oczkiem ścisłym w następnym wachlarzyku, 8 oczek łańcuszka, zaczepiamy w ostatnim wachlarzyku i teraz wykonujemy 8 oczek łańcuszka i podwójny słupek. Tutaj w albo ostatnim słupku, czyli wkłuwamy się tutaj w szczyt ostatniego słupka, albo dookoła, ja to zrobię w szczyt słupka podwójnego, podwójny słupek. I mamy rząd czwarty zakończony. Powinna nam powstać taka delikatna falbanka z łańcuszków, z jedną pętelką w środku chusty.
Rozpoczynamy rząd piąty chusty, w którym będziemy robić wachlarzyki ze słupków pojedynczych. Rozpoczynamy od 4 oczek łańcuszka. Obracamy chustę na lewą stronę i w tym samym oczku wykonujemy słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki w tym samym oczku. Czyli mamy tak naprawdę pierwszy wachlarzyk. Jedno oczko łańcuszka. Teraz przechodzimy na każdy z kolejnych łańcuszków z 8 oczek i owijamy wokół nich właśnie te wachlarzyki ze słupków pojedynczych, czyli dwa słupki pojedyncze, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki pojedyncze. Jedno oczko łańcuszka i przechodzimy na kolejny łańcuszek, owijamy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. Jedno oczko łańcuszka przerwy. Przechodzimy na kolejny łańcuszek i wykonujemy takie same wachlarzyki. Jedno oczko łańcuszka i już jesteśmy na łańcuszku przed środkiem chusty. Ostatnim. Oczko łańcuszka. I już przechodzimy na pętelkę środkową i w pętelce środkowej pojedynczy wachlarzyk ze słupków pojedynczych. Mamy środek chusty, oczko łańcuszka i tak samo po lewej stronie, pamiętając, żeby znalazł się jeden wachlarzyk owinięty wokół łańcuszka. Oczko łańcuszka przerwy.
I pod ostatnim łańcuszkiem również wachlarzyk, dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. I tu jeszcze musimy pamiętać na końcu o jednym dodatkowym wachlarzyku, czyli oczko łańcuszka. I ostatni wachlarzyk robimy tutaj raz, dwa, trzy, czwarte oczko tego ostatniego łańcuszka. Dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki. I rząd piąty mamy zakończony. Czyli mamy tych wachlarzyków po jednej stronie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden wachlarzyk środkowy i 5 po lewej stronie. Rząd szósty rozpoczynamy. Będzie również prosty. Będziemy po prostu w każdym z wachlarzyków ze słupków pojedynczych robić słupki podwójne, czyli wachlarzyki ze słupków podwójnych. Rozpoczynamy od 5 oczek łańcuszka. Obracamy chustę na lewą stronę. Robimy dwa nawinięcia i już w pierwszym wachlarzyku poprzedniego rzędu wykonujemy dwa słupki podwójne, dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki podwójne. Jedno oczko łańcuszka i przechodzimy na kolejny wachlarzyk. Wykonujemy słupki podwójne, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki podwójne. Oczko łańcuszka przerwy i przechodzimy na kolejny wachlarzyk i tak do środka chusty. Na środku się spotkamy. Przechodzimy do środka rzędu szóstego. Tu już mam ostatni wachlarzyk po prawej stronie chusty. Oczko łańcuszka i przechodzę już na wachlarzyk środkowy poprzedniego rzędu. Tu wykonuję dwa wachlarzyki ze słupków podwójnych.
Jeden już mam, teraz dwa oczka łańcuszka jako środek chusty i jeszcze jeden podwójny wachlarzyk. I mam środek, oczko łańcuszka i tak samo przechodzę przez wszystkie wachlarzyki po lewej stronie chusty, pamiętając o jednym oczku łańcuszka pomiędzy tymi wachlarzykami. Mam się do końca szóstego rzędu. Oczko łańcuszka po przedostatnim wachlarzyku. Tutaj robię w poprzednim rzędzie, wachlarzyku poprzedniego rzędu, ostatni wachlarzyk ze słupków podwójnych. I na koniec oczko łańcuszka i podwójny słupek tutaj w szczyt ostatniego słupka poprzedniego rzędu. I rząd szósty mamy zakończony. W sumie mamy po prawej stronie raz, 2, 3, 4, 5, 6 wachlarzyków i 6 wachlarzyków po lewej stronie chusty. Rząd siódmy. Będą to znowu oczka łańcuszka i oczka ścisłe. Możemy sobie podzielić na dwa etapy ten początek, czyli najpierw wykonać 4 oczka łańcuszka, obrócić chustę, później wykonać jeszcze 8 oczek łańcuszka, ale połączymy to razem, więc na początku siódmego rzędu wykonamy 8 plus 4, czyli 12 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Obracamy chustę i zaczepiamy ten łańcuszek tutaj w środku wachlarzyka poprzedniego rzędu oczkiem ścisłym. I dalej już, tak jak to było w rzędzie czwartym, wykonujemy 8 oczek łańcuszka.
I zaczepiamy w środku wachlarzyka podwójnego poprzedniego rzędu oczkiem ścisłym i znowu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oczek łańcuszka i zaczepiamy oczkiem ścisłym i tak jedziemy do środka chusty. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oczko ścisłe. I już tutaj zaczepiamy ten ostatni łańcuszek w środku chusty, również oczkiem ścisłym. Robimy środkową pętelkę, również złożoną z 8 oczek łańcuszka i zaczepiamy ją również oczkiem ścisłym w tym samym miejscu na środku chusty. I dopiero przechodzimy na stronę lewą chusty analogicznie. 8 oczek łańcuszka zaczepiamy już w wachlarzyku po lewej stronie chusty. I dalej tak samo po lewej stronie. Przechodzimy do zakończenia rzędu siódmego. Jestem w ostatnim wachlarzyku tutaj z oczkiem ścisłym. Dalej 8 oczek łańcuszka i podwójny słupek. Tutaj w czwartym oczku raz, 2, 3, 4 odliczamy sobie. W czwartym oczku robimy podwójny słupek. I tak wygląda chusta po zakończeniu 7 rzędów. Dalsze rzędy 3 będziemy już powtarzać stale, czyli od rzędu 8 do rzędu 10, później już powtarzamy tylko rzędy 8, 10.